Witajcie. Dzisiaj jest z nami Natalia Królik, zdobywczyni tytułu Studentki Grudnia. Bardzo serdecznie Cię witamy.
Witam również.
Z tej okazji, że zdobyłaś tytuł Studentki Grudnia, chcielibyśmy zadać Ci kilka pytań. Na początku chciałabym wiedzieć, jak się czujesz z tym, że zdobyłaś tytuł Studentki Grudnia.
Generalnie jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i czuję się bardzo dobrze. Tak, prawdę mówiąc, to jakby żyjąc na co dzień w moim takim społecznym życiu nie zastanawiam się nad tym, czy coś wygram, a tutaj bardzo miła niespodzianka.
Studiujesz pracę socjalną. Dlaczego zdecydowałaś się akurat na ten kierunek?
Nie była to kwestia przypadku, to na pewno. Od 7 lat jestem wolontariuszką w MOPS-ie u mnie w mieście i po prostu moja pierwsza koordynatorka tego projektu tak zaraziła mnie całą pasją do tego wszystkiego, że chciałam sama spróbować i teraz kończąc już studia pierwszego stopnia, myślę, że to była bardzo dobra decyzja.
Jesteś także harcerką. Czy myślisz, że harcerstwo miało wpływ na to, co studiujesz i na to, że lubisz pomagać innym ludziom?
Niewątpliwie jakiś tam wpływ miało, ale na pewno to był już kolejny krok. Generalnie od zawsze moja mama dbała o to, żebym brała udział w wielu rzeczach, żebym spełniała się na wielu płaszczyznach i ona chyba po prostu wykształciła we mnie to, że po prostu lubię ludzi, lubię się udzielać, no i po prostu lubię być aktywna.
Czy pomagając innym masz taką ulubioną grupę społeczną, z którymi wolisz pracować? Czy są to na przykład dzieci, a może seniorzy?
Szczerze mówiąc, to jeszcze jakiś czas temu bez zastanowienia powiedziałabym, że są to dzieci. Z seniorami jakoś wcześniej nie bardzo umiałam się dogadać. Wiadomo, że to jednak jest różnica pokoleń, ale im więcej jakby miałam z nimi do czynienia, im więcej zajęć z nimi miałam, myślę, że teraz raczej postawiłabym te dwie grupy na równi. Chyba praca z seniorami to po prostu już taka no, wymaga dojrzałości.
No tak. Jesteś również ratowniczką wodną. Jak zaczęła się Twoja przygoda z tym?
No tutaj, jak można się domyślać, też była to zasługa mojej mamy, która po prostu kiedyś znalazła ogłoszenie, że jest tworzona nowa grupa właśnie u nas w WOPR-ze i że można podszkolić swoje techniki pływania. No i stwierdziła, że jeśli chcę, to mogę spróbować. Spróbowałam, było to już chyba z 8 lat temu. No i z czasem zrobiłam sobie wszystkie kursy, no i teraz mogę jakby pracować jako ratownik wodny.
Jesteś zaangażowana w naprawdę wiele inicjatyw i spraw. Czy znajdujesz w ogóle jakiś czas wolny? Jeżeli tak, to co lubisz w nim robić?
Kiedyś na przykład marzyłam o tym, żeby być w Ochotniczej Straży Pożarnej, ale tak w głowie miałam to, że no jednak nie bardzo mam czas, wolałabym się skupić na studiach, są inne ważniejsze rzeczy. Ale od 2 lat jestem w tej Ochotniczej Straży Pożarnej i jakby nadal mam dużo czasu. Mam czas na to, żeby oglądać sobie seriale, jeśli mam na to ochotę, żeby spotykać się ze znajomymi. No tak naprawdę to jest jakby po prostu dobra organizacja czasu.
Podziwiam Cię, że jesteś zaangażowana w tyle projektów, spraw i organizacji, ponieważ należysz również do KSM-u.
Tak, tak.
Tak, tam też pewnie dużo masz kontakt jakby z innymi ludźmi, z pomocą.
Tak, no generalnie właśnie aktualnie jestem w zarządzie archidiecezji naszego KSM-u. No i generalnie najgorsza rzecz jest w tym, że po prostu tutaj studia są w Krakowie, ja mieszkam na Śląsku w Zawierciu, KSM jest w Częstochowie i najgorzej myślę jest z tym, że po prostu pół życia <laughs> spędzam w pociągach. Aczkolwiek to też jest czas, kiedy mogę zrobić dużo takich rzeczy i na studia, i po prostu, które są mi potrzebne. No i po prostu lubię kontakt z ludźmi, więc po prostu cały czas o niego walczę.
Ja bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Gratuluję zdobycia tytułu Studentki Grudnia i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Wam bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Student Miesiąca. Kto wie, może ktoś z Was będzie kolejnym studentem.